Janina Rembiesa mieszkała w Babicach, niewielkiej gminnej miejscowości położonej w powiecie chrzanowskim w województwie małopolskim. W roku 2002 miała 46 lat. Pracowała jako notariuszka w Oświęcimiu, dokąd miała około pół godziny drogi samochodem. Służyła poradą prawną swoim sąsiadom we wsi. Ogólnie była bardzo życzliwa i nie odmawiała pomocy. Janina to osoba ponadprzeciętnie inteligentna. Jej pasją było podróżowanie. Była też aktywna fizycznie. Lubiła jeździć na nartach. Uwielbiała też czytać książki. Mimo iż była dość zamożna, to nie przykładała zbytniej uwagi do pieniędzy czy innych kosztowności. Z relacji jej najbliższych wynika, że kupowała z własnych pieniędzy sprzęt na oddział dziecięcy oświęcimskiego szpitala. W roku 1998 doszło do przekrętów w związku z fałszywymi transakcjami sprzedaży kamienic w Krakowie. To właśnie w kancelarii należącej do pani Janiny zostały zawarte akty notarialne dotyczące części tych transakcji. W związku z tym kobieta była świadkiem w sądzie. Okazało się, że za przekrętami stał jeden z członków gangu działającego na terenie Krakowa. Mężczyzna ten właśnie w roku 2002 został skazany na 12 lat za napad i porwanie. Przeciw samej Janinie nie toczyło się żadne dochodzenie w związku z oszustwami w sprawie kamienic. 22 września 2002 roku w niedzielę kobieta była u swoich znajomych w Kętach. Pojechała do nich swoim samochodem. Wyjechała w drogę powrotną wieczorem. Dom znajomych opuściła około godziny 22. Od tego czasu urwał się z nią kontakt. Nie pojawiła się w poniedziałek w swojej kancelarii, mimo wcześniej umówionego tam ważnego spotkania. Zawsze była sumienna i punktualna. Zupełnie nie w jej stylu było niepojawienie się na umówionym spotkaniu. Nie odbierała też telefonu. Kobieta zapadła się pod ziemię. Nie było także jej samochodu, czerwonej Alfy Romeo 147. Nie było też możliwości skontaktowania się z nią. Brama i drzwi garażowe w jej domu były otwarte na oścież. To zupełnie nietypowa sytuacja. Córka pani Janiny zgłosiła na policję jej zaginięcie. W poszukiwanie zaangażowała się policja, straż pożarna, a także mieszkańcy wsi. Łącznie okoliczne tereny przeczesywane były przez kilkaset osób.
Sprawdzano brzegi rzeki Soły, płynącej przez Kęty, gdzie kobieta była widziana po raz ostatni. Niestety minęło już kilka dni poszukiwań i nie przynosiły one efektów. Rodzina zwróciła się o pomoc do jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego. Ten jednak nie potrafił pomóc w odnalezieniu pani Janiny. Powiedział jedynie, że kobieta jest przetrzymywana gdzieś w pobliżu, w jakimś zamkniętym pomieszczeniu i ma skrępowane ręce. Śledczy sprawdzali też dokumenty w jej kancelarii. Być może tam była odpowiedź na to, czemu kobieta zaginęła. Z racji swojej zamożności zakładano, że kobieta mogła zostać uprowadzona dla okupu. Drugi wariant brany pod uwagę był taki, że sama zdecydowała się wyjechać, nie informując o tym nikogo. Rodzina i znajomi nie wierzyli jednak w tę opcję. W takim przypadku warto było pójść tropem pieniędzy. Historia transakcji kartą czy wypłaty pieniędzy z bankomatu mogą pomóc ustalić miejsce pobytu zaginionej, ale o tym za chwilę. Gdy kobieta zaginęła, łączono to z przeprowadzonymi w jej kancelarii transakcjami dotyczącymi sprzedaży kamienic w roku 1998. W tamtą sprawę zamieszani byli niebezpieczni ludzie, między innymi Tadeusz K., powiązany z gangiem Ryszarda Niemczyka, pseudonim Rzeźnik. Zatem sprawa zahaczała o najgroźniejszych przestępców w Polsce dokonujących porwań dla okupu, a także napadów czy zabójstw na zlecenie. Niektóre ze źródeł podawały, że 3 dni później pani Janina miała zeznawać w tej sprawie w sądzie i ktoś mógł chcieć się jej pozbyć. Później zweryfikowano tę pogłoskę, ale z pewnością podsycała ona wątek gangsterski w tym zaginięciu. W okolicy krążyły plotki. Jedna z nich mówiła, że Janina Rembiesa została znaleziona martwa w lasach pod Pszczyną. Według innej plotki kobieta, wracając od swoich znajomych, w domu natrafiła na złodziei. Ci mieli się jej pozbyć, jako że była zbędnym świadkiem. Czy któraś z tych wersji była prawdziwa? Śledczy sprawdzili jej konto bankowe. Okazało się, że w ciągu kilku ostatnich dni z jej konta wypłacono 25 tysięcy złotych. Udało się ustalić, z jakich bankomatów wypłacone zostały pieniądze. Były to bankomaty na terenie kilku miast na Śląsku, między innymi w Bieruniu, Tychach i Katowicach, a także w małopolskich Brzeszczach. Jednocześnie dzięki monitoringowi zarejestrowano osobę posługującą się kartą pani Janiny. Był to młody mężczyzna.
Funkcjonariusze, dysponując zdjęciem, chodzili po Babicach i rozpytywali okolicznych mieszkańców o to, kim on jest. Szybko udało się ustalić jego personalia. To nastolatek z Babic. Został zatrzymany w celu złożenia zeznań. Zatrzymany to Paweł K., 19-letni młody mężczyzna. Mieszkał on w Babicach niemalże po sąsiedzku z panią Janiną Rembiesą. Kobieta znała go od najmłodszych lat. Miała na tyle dobrą relację z jego rodziną, że on od zawsze mówił na nią ciociu. Wspierała go nawet finansowo, kiedy była taka potrzeba. Jego rodzina żyła w bardzo dobrych stosunkach z zaginioną. Gdy kobieta gdzieś wyjeżdżała, to właśnie jego rodzicom powierzała opiekę nad swoim domem. Paweł rok wcześniej skończył szkołę zawodową. Zapisał się do technikum wieczorowego, by dalej się kształcić. We wrześniu rozpoczął naukę w pierwszej klasie. Nie miał stałego miejsca zatrudnienia. Handlował telefonami komórkowymi. Młody mężczyzna miał jak dotąd dość dobrą opinię. Nie nadużywał alkoholu, nie awanturował się. Okoliczni mieszkańcy nazywali go normalnym chłopakiem. Choć tutaj zdania są podzielone. Paweł miał swoją siłownię. Korzystali z niej jego znajomi. Jeden z nich przedstawia go jako typowego skinheada. Nastolatek miał chwalić się, że ma powiązania z mafią tyską. Miał planować w przyszłości wielki napad. W szkole nie miał już tak dobrej opinii jak wśród sąsiadów. Uczył się przeciętnie, był uczniem trójkowym. Nie był największym rozrabiaką, ale koledzy ze szkolnej ławki nazywali go niegroźnym świrem. Zapisał się w pamięci rówieśników jako agresywny i niezbyt lotny. Jeden z kolegów nazwał go niezbyt rozgarniętym. Gdy coś mu się nie spodobało, odpowiadał agresją. Dlatego też koledzy ze szkoły raczej nie wchodzili mu w drogę, gdyż nie wiadomo, jakiej reakcji można było się spodziewać. W szkole krążyła plotka, że nastolatek posiadał pistolet gazowy. Czy tak było faktycznie? Jaki miał on związek z zaginięciem notariuszki z Babic? W trakcie zatrzymania miał on przy sobie kartę należącą właśnie do zaginionej kobiety. To przy jej pomocy wypłacano pieniądze z jej konta bankowego. W trakcie przesłuchania śledczy usłyszeli od nastolatka najgorszą z możliwych wiadomości. Przyznał on, że Janina Rembiesa została porwana, a następnie zamordowana.
Zginęła jeszcze w nocy z 22 na 23 września. Wskazał on też miejsce, w którym znajdowało się jej ciało. 29 września zostało ono odnalezione. Było to w jednym z garaży nieopodal cmentarza komunalnego w Oświęcimiu. Wtedy to już oficjalnie można było zakończyć poszukiwania. 46-latka nie żyła. W garażu znajdował się też samochód Janiny. Gdy Paweł przyznał się do zabójstwa, jego najbliżsi i sąsiedzi wręcz nie mogli w to uwierzyć. Brał on przecież udział w jej poszukiwaniach razem z pozostałymi mieszkańcami, gdy okazało się, że zaginęła. Jego siostra ściągnęła jasnowidza, a matka zorganizowała akcje poszukiwawcze. Szwagier Pawła drukował i rozklejał w okolicy apele o pomoc w przeczesywaniu terenu. Paweł jednak nie zrobił tego sam. Wskazał osoby, które wraz z nim dopuściły się tej zbrodni. Tym samym szybko doszło do kolejnego zatrzymania. 29 września zatrzymano Przemysława M. To rok starszy kolega Pawła. Uczęszczali oni razem do pierwszej klasy technikum wieczorowego w Oświęcimiu. Przemysław M. jest synem emerytowanego policjanta. W roku 2002 miał on 20 lat. Został wychowany przez ojca, gdyż matka odeszła od nich, gdy był jeszcze mały. On również mieszkał w Babicach, jednak nieco dalej od mieszkania zamordowanej kobiety. Przemysław z zawodu był betoniarzem. Od jakiegoś czasu nie miał jednak stałego miejsca zatrudnienia. W okolicy miał dobrą opinię. Zawsze miły i uśmiechnięty. Sprawiał też wrażenie osoby zamożnej. Lubił szpanować pieniędzmi, choć przez cały czas pobierał też zasiłek. Prowadził imprezowy styl życia. Jeździł po okolicy swoim kabrioletem. Nie wiadomo, skąd miał pieniądze na swoje zachcianki. Przemysław nie przyznawał się do udziału w zbrodni. Jego zdaniem, gdy do niej dochodziło, on wraz z Pawłem byli na rybach. Ten pierwszy początkowo też używał tego argumentu. Jednak postawiony przed materiałem dowodowym zmienił swoje wyjaśnienia. To nie miał być koniec zatrzymań. Z relacji dwóch zatrzymanych mężczyzn wynikało, że udział w zbrodni miał jeszcze jeden człowiek. Był nim Dawid S. z Brzezinki koło Oświęcimia. Z relacji Przemysława i Pawła to właśnie on miał być mózgiem tej operacji. Dawid w roku 2002 miał 23 lata, choć niektóre źródła podają, że 21. Zdecydowano się go zatrzymać.
Śledczy jednak nie zastali go w miejscu zamieszkania. Wszystko wskazywało na to, że uciekł on z obawy przed zatrzymaniem. Podejrzewano, że wyjechał za granicę, by skryć się przed organami ścigania. Z dotychczasowych zeznań udało się ustalić prawdopodobny przebieg wydarzeń. Młodzi mężczyźni skrupulatnie zaplanowali zbrodnię. Ukradli kobiecie wcześniej kosz na śmieci, by wyciągnąć z niego druki bankowe. To z nich dowiedzieli się, że jest majętna. 46-latka miała zostać porwana przez trzech mężczyzn sprzed własnego domu. Odjechali jej własnym samochodem, a następnie przewieźli w ustronne miejsce. Był to garaż w Oświęcimiu. Wynajęli go oni już kilka tygodni wcześniej, specjalnie na tę okazję. Tam młodzi mężczyźni torturowali ją w celu wymuszenia informacji na temat kodu PIN do karty bankomatowej. Gdy już dopięli swego, postanowili pozbyć się kobiety. Gdyby ją wypuścili, z całą pewnością trafiliby za kraty. Janina znała Pawła i Krzysztofa, gdyż obaj mieszkali niedaleko niej. Nie mogła wyjść z tego garażu żywa. Wiedzieli o tym od samego początku. Gdy już mieli dostęp do jej konta, udusili ją. Ciało Janiny Rembiesy wrzucili do kanału samochodowego, a następnie przysypali je ziemią. Inspiracją takiego przebiegu porwania i zabójstwa miał być jakiś serial kryminalny. Kto wpadł na ten pomysł? Dawid potrzebował pieniędzy na opłaty za samochód, który dopiero co sprowadził z zagranicy. Rodzice Pawła współpracowali z organami ścigania. Gdy zdali sobie sprawę z tego, czego dopuścił się ich syn, nie mieli zamiaru go kryć. Jego matka dostarczyła na policję kluczowy dowód. Była nim kurtka, w którą miał być ubrany, gdy wypłacał pieniądze z bankomatu. Właśnie w takiej kurtce kamery zarejestrowały osobę wypłacającą pieniądze zmarłej pani Janiny. Nadal poszukiwano trzeciego ze sprawców. Jeszcze w trakcie poszukiwania zaginionej Janiny jej rodzina zatrudniła detektywa Rutkowskiego. Ten dalej był zaangażowany w sprawę nawet po znalezieniu ciała. Dotarł on do informacji, że poszukiwany mężczyzna mógł być na terenie Czech i to właśnie tam udało się do niego dotrzeć. Do zatrzymania doszło w czeskim Cieszynie. Ekipa Rutkowskiego sama zdecydowała się dokonać zatrzymania. W skład tej ekipy wchodzili miejscowi ochroniarze, którym detektyw zapłacił za pomoc w obezwładnieniu zabójcy. Akcja miała miejsce w hotelu Piast, zaledwie 250 metrów od granicy z Polską. Była noc.
Rutkowski dowiedział się, że Dawid spał w pokoju numer 313. On i jego ludzie, ubrani w kamizelki kuloodporne, a także wyposażeni w broń, zdecydowali się przeprowadzić brawurową akcję. W międzyczasie na miejscu pojawiła się lokalna policja. Rutkowski tłumaczył im, że w hotelu jest niebezpieczny człowiek. Jeżeli nie dokona jego zatrzymania teraz, to jutro rano on już ucieknie. Policjanci, choć byli zdziwieni, że w sprawę zaangażowany jest cywil, to w końcu pozwolili mu działać. Tak przynajmniej uważał sam Rutkowski. Przed godziną 3 jego ekipa stanęła pod drzwiami pokoju umiejscowionego na trzecim piętrze hotelu. Próbowali wywabić Dawida, krzycząc, by wyszedł. Ten jednak nie miał takiego zamiaru. Weszli zatem siłą. Wyważyli drzwi i dostali się do środka. Młody mężczyzna nie stawiał oporu. Pozwolił się skuć. Został przetransportowany do przejścia granicznego z Polską, gdzie przejęła go nasza policja. Czeskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych było oburzone działaniami polskiego detektywa. Ich zdaniem naruszył on międzynarodowe zasady stosowane w tego typu sytuacjach. Zgodnie z prawem międzynarodowym nikt nie ma prawa zatrzymywać, legitymować czy obezwładniać jakiejkolwiek osoby za granicą swojego państwa, chyba że działa w uzgodnieniu z władzami tegoż właśnie państwa. Tym samym działania Rutkowskiego były bezprawne. Prócz tego kontrowersyjny detektyw przekroczył granicę, posługując się paszportem dyplomatycznym. I tu zrobił to bezprawnie. Przed jego wykorzystaniem należało uzyskać zgodę marszałka. Takowej oczywiście nie uzyskał. Rozpoczął się proces w sprawie zabójstwa. Wszyscy trzej mężczyźni mieli odpowiadać za uprowadzenie i zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem. Fakt, że wynajęli wcześniej garaż, świadczył o tym, że zbrodnia została dokonana z premedytacją. W trakcie trwania rozprawy oskarżeni opowiadali o szczegółach zbrodni zupełnie bez emocji, tak jak gdyby opowiadali o filmie, który oglądali. Paweł i Przemysław umniejszali rolę Dawida w dokonanej zbrodni. On sam uważał się za osobę niewinną. Jedynie Paweł przeprosił za to, co zrobili. Pozostali dwaj byli niewzruszeni. Prokuratura zażądała kary dożywotniego pozbawienia wolności. Sąd Okręgowy w Krakowie skazał każdego z nich na 25 lat pozbawienia wolności. Zastrzegł przy tym, że Dawid najwcześniej będzie mógł ubiegać się o zwolnienie dopiero po upływie 20 lat, pozostali po 15.
Sąd apelacyjny zmniejszył jednak wymiar kary do 20 lat pozbawienia wolności. Zatem o ile nie zostali wypuszczeni na wolność przedterminowo, to i tak jeszcze w tym roku opuszczą mury więzienia, mając przed sobą najpewniej jeszcze wiele lat życia. Nadal są młodsi od Janiny Rembiesy, której to życie odebrali. W roku 2003 powstała Fundacja Janiny Rembiesy, która za życia wspierała szpital dziecięcy w Oświęcimiu. Fundacja nazywa się O Uśmiech Dziecka. I to już wszystkie informacje na temat tej sprawy. Przypomnę tylko, że warto zasubskrybować kanał, by nie przegapić żadnego podcastu. Dziękuję za dziś i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.